Jestem w polach, połacie pól, z tej strony jest jezioro i jeszcze tutaj jest staw, dwa stawy. I słyszycie? Żabki mają gody, kumkają, a ja sobie siedzę i nic nie robię. Zupełnie nic. Delektuję się tymi odgłosami, tym wszystkim, co widzę i podziwiam to. Ktoś powie, co tu można podziwiać? Trochę drzew, trochę pól. Tam na niebie słoneczko zachodzi. Właśnie jak umie się patrzeć, kochani, to wszystko jest takie piękne. Teraz oglądam tutaj drzewo. Jakie ma przecudne listki. Jak nie zapomnę, to na końcu wam pokażę. Tak spuszczają się takie w poprzek, tworzą, nie wiem, z czym mi się to kojarzy, z jakim, jakąś rośliną, ale mniejsza o to, później wam pokażę. I tak można się delektować każdym listkiem. Zataczam koło wzrokiem i każdy listek jest inny. I niby zielony, ale ma odcień inny. I to samo jest z nami, kochani. Idzie sobie człowiek, tak jak my. Idzie ulicą, nie znasz go. I myślisz, idzie tak jak wielu. Mijasz ich dziesięć osób, dwadzieścia, trzydzieści, czasem sto. Może jesteś gdzieś na jakimś meczu, czy w tłumie, widzisz ich tysiąc. I mijamy się tak. Jeden koło drugiego, jeden koło drugiego. Nie zastanawiamy się, kim jest ten człowiek, kogo minęliśmy. Może to jest poeta, może to jest muzyk, może to jest jakaś pisarka, malarka, może ktoś komponuje muzykę, może ktoś pięknie gra, może jest piosenkarzem. Kochani, widzicie, jacy my jesteśmy piękni, tak jak ta przyroda. Niby jesteśmy tacy sami. Jak spojrzy się, człowiek ma dwie ręce, nogi, włosy, oczy, wszystko ma, <laughs> nos to samo. Ale jak się tak przyjrzymy, przyjrzymy bliżej, tak spojrzymy na tego człowieka, zamienimy z nim słowo, usłyszymy jego głos, zobaczymy jego gesty, posłuchamy, co ma do powiedzenia, czy on tylko babla, aby bablać, czy tak plecie, aby pleść i tak mówi, aby mówić.
Rzeczy, które są tak naprawdę bez znaczenia. Ale są ludzie, którzy mówią tak pięknie, tam z głębi duszy, z głębi serca, których chcemy słuchać. Wtedy my nie chcemy nic mówić. Otwiera nam się buzia, oczy i słuchalibyśmy tych osób godzinami. Naprawdę tacy ludzie, co mają coś nam do przekazania, do powiedzenia, są cudownymi, ciekawymi osobami. Wiem coś o tym, bo słucham też ciekawych osób, ludzi. Czasem wpadają mi przez przypadek, zwłaszcza jak na YouTube jest mnóstwo fantastycznych osób z różnych sfer. I ci bogaci, i ci mądrzejsi, i ci, co mają, nie wiem, jakieś firmy, i ci, co są coachami, i ci, co coś przeżyli, jacyś piosenkarze, no przeróżniści. I właśnie ja uwielbiam słuchać te osoby, bo one tak mówią z serca. One tam coś wydobywają z siebie. Ostatnio oglądałam te suknie ślub-, ślubne, co można kupić, właśnie co dziewczyny sobie przymierzają. I tam też są wywiady z osobami różnymi, i aktorami, i zwykłymi, jakimiś ważnymi osobami, i piosenkarzami. I byłam mile zaskoczona, bo tam opowiadają o swoich ślubach, o swoich oświadczynach, o swoim weselu. Czasem było to tak w krótkim czasie. Czasem nie mieli obrączek, czasem sukienek w locie gdzieś przemknęli, kupili. I to było takie piękne, bo to nie było takie, wiecie, ułożone, zaplanowane, a ma być tak, a ma być siak, bo to ma być pod ludzi, bo to pod, pod te osoby, które przyjdą, bo co one powiedzą. Kochani, słyszałam o różnych kolorach w różnych sukienkach ktoś szedł. W spontanicznych rzeczach, e, z przysięgą, którą składali sobie oboje, sami sobie napisali jedna do drugiej, do drugiej osoby, co sobie ślubują. Niektórzy ukrywali śluby, jak byli bardziej znanymi osobami, bo już tam czyhali na nich, musieli zmylić, bo nie chcieli rozgłosu, wręcz właśnie przeciwnie, jak niektórzy lubią rozgłos, a oni chcieli bez rozgłosu dopiero po fakcie oznajmić, że się pobrali. Przecudowne historie. Ja bym tak mogła słuchać tego i słuchać godzinami. I każdy z nas, ja wierzę w to, ma tam w sercu coś, co by pięknie opowiedział, swoją historię, swoją tajemnicę, to, co przeżył, to, co doświadczył. Chciałby się tym podzielić. Ale my, zwykli ludzie, nie umiemy tego, bo się boimy.
Jak ja wielu z, z was znam ze swojego otoczenia, ileś lat, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, i rozmawiam często, i pijemy kawę, i spotykamy się. Ale uwierzcie mi, tej sfery głębokiej nie dotyka się. Tam nie schodzi się schodkami coraz niżej, niżej, niżej. Tak mówi się, wiecie, tak. Ogólnikowo. Co słychać, co robiłaś, gdzie byłaś, kiedy jedziesz, kiedy wracasz, kiedy znowu następny wyjazd, a tam ewentualnie dzieci się pożeniły, czy gdzie pracują, czy wszystko takie, wiecie, z tego poziomu na górze. Nikt nie opowiada o sobie, nie mówi, wiesz, Bożena, moim marzeniem jest to i to, wiesz, ja przez całe życie, życie marzyłam, czy marzyłem o tym i o tym. To mi się spełniło, to mi się nie spełniło, a kiedyś w życiu spotkała mnie taka niesamowita radość, przeżyłem coś, albo się bardzo zawiodłem i przeżyłem coś. Nie ma czegoś, kochani, takiego. Ludzie nie opowiadają, boją się. Boją się pochwalić, bo, boją się powiedzieć. Nawet jak coś mówią, to tak, wiecie, półsłówkami, pobieżnie i już tak jakby zmykali z pola widzenia, dając do zrozumienia, że nie chcą tego dalej rozwijać. A my jesteśmy tacy ciekawi. Takie mamy piękne wnętrza, takie mamy cudowne dusze. Tyle mamy pragnień, tyle mamy wrażeń, tyle w nas drzemie historii nieopowiedzianych, tyle mamy wspomnień, które tylko zostawiamy dla siebie. I wiem, że większość ludzi chciałaby się podzielić, ale się boi, bo mnie koleżanka wyśmieje, a może mnie obgada, a może to nie wypada, a może to jest wstyd, a może lepiej nie mówić. I niesie tak przez całe życie te swoje rzeczy w szkatułce i czasem zagląda tam i zamyka ją z powrotem, odkłada do szuflady. A znam znowu osoby i one są z Facebooka, właśnie które nie mają tajemnic, które nie robią tabu, które dzielą się wszystkim. Naprawdę tak intymnymi rzeczami. Mogłabym dodać przykłady, ale nie chcę, bo później może ktoś z moich znajomych obejrzy filmik i poczuje się, bo wiecie, mimo że nie powie się imienia, nazwiska, ale ta osoba od razu weźmie to do siebie i powie, że ja to powiedziałam, czy wypeplałam, czy wygadałam, więc nie będę nic mówić, żadnych przykładów. Ale chciałam tym osobom powiedzieć, że są wielcy, że są szlachetni, że ich dusza dzieli się tym, co mają w sercu.
O czym myślą, o czym marzą, jak spostrzegają ten świat, czego by chcieli, o czym ma, tak marzyliby do przodu. Wspominają rzeczy do tyłu, czasem wracają do dzieciństwa, czasem mówią o swoich partnerach. Dużo rzeczy wiem. Od was. To tak jak ja zawsze mówię, jakbym przeczytała książkę, taką pisaną przez życie, pisaną przez samego człowieka. I chcę wam powiedzieć, że jesteście wszyscy cudowni, niepowtarzalni, kochani. Macie wielkie serca. Tylko wiecie, co się z nimi stało? Ktoś je przygruzował, ktoś je przesypał, ktoś je za... gdzieś tam zamknął w lochu albo schował do szuflady. Tak rzadko się wraca do serca. Tak rzadko się pragnie tego serca. O miłości już nie wspomnę. W moim wieku, no może są osoby, może takie, co los sprawił, że zostali sami i poszukują swoich partnerów, ale większość zapomniała o tej miłości, o tej czułości, o radości wewnętrznej, o tym, jak bije serce, kiedy patrzymy w czyjeś oczy, o tym, jak bije serce, kiedy chwyta ktoś nas za dłoń, o tym, jak bije serce, kiedy słyszymy cudowne jakieś słowo wypowiedziane w naszą stronę. Zapomnieliśmy już o tym. Poszło do lamusa. Większość ludzi myśli, nie, no to już nie dla mnie, to już nie ten wiek. Mnie już nie można kochać. Już jesteśmy ta, tacy w rutynie. No teraz by było śmiesznie, żebym komuś coś powiedział, powiedziała. A dlaczego śmiesznie? Jeżeli masz taką potrzebę powiedzenia komuś, że tęskniłaś, tęskniłeś za tą osobą, po prostu powiedz. Jeżeli nawet stęskniłeś się, stęskniłaś za kumpelą, za kumplem, powiedz, kurde, no nie widzieliśmy się tyle, ale wiesz co, brakuje mi ciebie. Może to nadrobimy, spotkajmy się, pogadamy sobie, zrobimy sobie takie pogaduchy. Nie wstydźmy się powiedzieć komuś, że my tęsknimy, że my kochamy, że my pragniemy, że nam było przykro, że nam było smutno bez tej osoby. Czasem nas ktoś opuści, bo jest zajęty, nie odzywa się do nas, a my cierpimy.
I myślimy, że ktoś już o nas zapomniał. Dajmy mu znać, że jesteśmy, hej, ma, jak tam, co słychać? Okej, nie masz teraz ty czasu, nie mam teraz ja czasu. No ale dobra, to zaplanujmy to za tydzień, za dwa, za trzy. Jak będziemy już mieć czas, to się skrzykniemy i zobaczymy. A nawet jak się nie uda wam, ja też mam takie kumpele. Zawsze zawiadam, jestem, jestem, dobra, tam się mamy spotkać. No i coś nie wyszło, bo ktoś wyjechał, albo ja, albo coś się wydarzyło. No ale ja nie zapominam o tych kumpelach. Znowu wracam i znowu mówię, halo, halo, jestem, wróciłam. Jak będziesz mieć czas, to się odezwij. No i teraz będzie takie lato. Mam nadzieję, że piękne, dni długie, więc będę jeździć rowerkiem i postaram się znowu do tych moich znajomych powiedzieć halo, halo, <laughs> jestem. Mam ileś tych osób, niedużo, ale to jest małe grono, ale z nimi jestem w kontakcie przez cały czas i zawsze gdzieś tam się odezwiemy. Szkoda tylko, że na Facebooku mam tak wspaniałych ludzi, cudownych i ci naprawdę cudowni są tak daleko. Czasami myślę, Boże, jakbym pobiegła na kawę. Jakby ktoś był z tych osób tu blisko, mówię do dziewczyny syna, nie mówię, kurczę, zobacz, mam tyle wspaniałych osób, jakby to fajnie było, jakby te osoby były tak blisko, no chociaż do godziny drogi jazdy zadzwoniłoby się, cyk, siadam w autobus czy w, w cokolwiek i jadę i spędzilibyśmy cudownie czas na pogaduchach, na wymianie tej energetycznej, na uśmiechu, na radości, na przytuleniu się. Kochani, jakie to jest cudowne. Dlatego bądźmy cudowni sami. Nie czekajmy, że ktoś będzie dla nas cudowny. To my bądźmy cudowni dla siebie. Bo nawet jak nie ma wokół nas, zobaczcie, jestem tu sama, nikogo, to ja i tak się czuję cudownie. Z tymi kumkającymi żabkami. O, tam jakaś syrena, coś wyje, nie wiem, karetka czy tam coś. Wszystkie odgłosy do mnie dobiegają. Ja się czuję cudownie. I to, co mam cudowne, przekazuję wam, ślę wam i gwarantuję, że to odbierzecie, że to poczujecie, bo to jest takie magiczne. Nie da się tego nie odczuć. Dzisiaj wróciłam sobie z Dachau, z przerwy. Wchodzę tu, gdzie pracuję, do tej babci mojej podopiecznej. Daję jej ciasteczko, coś tam oczywiście niedużo, bo ona ma cukier, ale daję jej tam co, co mogę, bo zawsze sobie coś jemy, pijemy po obiedzie.
I ona mówi, bo ja jestem tu Klaudia, Klaudia, jaka ty jesteś dobra kobieta. Ja mówię, tak najpierw, <laughs> tak, tak mnie zamurowało, zatkało, bo wiecie, ona ma demencję, ona nie wie, kto my jesteśmy, czy to pielęgniarka jedna, druga, trzecia, czwarta przychodzi, ale ma takie czasem fazy z dwa razy trzy w, w miesiącu, że bardzo dużo mówi, jej głowa tak bardziej funkcjonuje, no ale wtedy nogi jej tak trochę zaniemogną, słabiej chodzi. I ona mi taką rzecz mówi, a ja mówię, Klara, a ty też jesteś dobra. Ona mówi, ja? Ja mówię, tak. I było to takie słodkie, takie miłe, widzicie? I ktoś powie, że nie opłaca się być dobrym. Nie opłaca się żyć miłością i mieć sobie energię i emanuować tym. Zobaczcie, taki człowiek, który ma demencję, który ma swój świat, którego nic nie interesuje, momentalnie, o moment ma przebłysk w głowie i mówi mi taką rzecz: Klaudia, jaka ty jesteś dobra kobieta. A wcześniej mi podziękowała za zupę i mówi, jaka dobra zupa. Widzicie, jak to płynie? Dlatego ja wierzę w to. Nawet ja, jak mówię tu do was przez ekran. Nie szkodzi, że jesteśmy daleko. Nie szkodzi, że to tylko jest po drugiej stronie jakby ekranu. Ale to do was leci. I wiem, skąd wiem, no bo sami mi piszecie. Bo dużo osób mi napisało. Nawet te, co mnie nie znały, że gdy mnie zobaczyły, to poczuły jakąś magię, jakąś energię, coś niesamowitego. Polubiło mnie. Część osób ogląda mnie cały czas. Jak dłuższy czas nie ma filmiku, to mi piszą, czekam na pani kolejny film. To jest takie cudowne. Bo wiecie co? Bo miłości serca nie da się oszukać. Bo miłości nie da się udawać. Bo miłości nie można kupić i zamienić na nic. Kocham was najbardziej na świecie. Po prostu kocham was i całe życie, cały świat. A skoro jesteście w tym świecie, w tym życiu, na tej planecie, no to jesteście kochani. Nawet ci, których nie znam, których nigdy nie widziałam. Przesyłam dla całej planety wszystko, co najlepsze. Buziaczki.